Parterze przywołania. Więc jakby no sam siebie zwołałem teraz. Ale naprawdę powiem wam, na, na uwagę tutaj za, zasługuje ten, no to wykonanie. To nie jest sklejka. To jest normalne drewno. Oj, oj. Uhuhu, no to powiem wam, że mamy problem. Zacięliśmy się w windzie. No to mamy problem. No widzicie, to jest właśnie kwestia tego, jak czasem bywa z naszymi urządzeniami dźwigowymi. Yy, no muszę powiedzieć, że jak dziewięć lat jeżdżę windami, nagrywam, już więcej nawet niż dziewięć lat, to <laughs> pierwszy raz się zaciąłem w windzie. No, musiał być kiedyś ten pierwszy raz. Jak widzicie, stoimy gdzieś między piętrami. Czy tutaj to już widać, że się zbliżamy, nie do... Tu piętro jest, ale no niestety. Jak widzicie, nic się nie da zrobić. Domknięcie czy nawet otwarcie drzwi niestety nic nie daje. Ech, musimy poczekać na pomoc konserwatora.